W tym filmie chciałbym zaprezentować bardzo interesującą funkcję. Funkcja ta pojawiła się dopiero w Photoshopie w wersji C S dwa i tą funkcją jest punkt zbiegu. Funkcja ta znajduje się w menu Filtr, punkt zbiegu. Do czego ona służy? Najkrócej mówiąc, funkcja ta ułatwia przekształcanie zdjęć i fragmentów zdjęć w perspektywie. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Przypuśćmy, że na tym zdjęciu chciałbym umieścić na tym budynku reklamę mojej firmy w taki sposób, w jaki często to widzimy na dużych budynkach. Mam tutaj przygotowaną moją reklamę. Będzie to reklama jakiegoś biura turystycznego. No i oczywiście, żeby dobrze ją umieścić na tym budynku, należy to zrobić zgodnie z perspektywą tego budynku. Mamy tutaj do wykorzystania kilka możliwości. Pierwszą z nich są zaprezentowane wcześniej narzędzia do przekształcania warstw. Możemy posłużyć się przekształceniem swobodnym albo na przykład perspektywą. I to narzędzie oczywiście spełni dobrze swoją funkcję, natomiast nie jest ono tak interaktywne jak filtr punkt zbiegu. Spójrzmy, jak on działa. Najpierw przełączę się na to zdjęcie, zaznaczę całe to zdjęcie, kontrol A i teraz kombinacją kontrol C kopiuję to zdjęcie do schowka. Przełączam się ponownie na to zdjęcie i zanim wywołam filtr punkt zbiegu, utworzę nową warstwę. Nowa warstwa będzie mi potrzebna po to, żeby w wyniku moja reklama pojawiła się właśnie na tej warstwie, a nie wkopiowana w tło. Mając reklamę w schowku, mogę przejść do filtru punkt zbiegu. Filtr, punkt zbiegu. W tym momencie otwiera mi się duże okno i pierwsze narzędzie, które jest automatycznie wybrane, jest to narzędzie do rysowania płaszczyzn. Narzędziem tym będziemy zaznaczać krawędzie naszego budynku zgodnie z ich perspektywą. Spójrzmy, jak to się robi. Zacznę na przykład od tego rogu. Klikam. Ponownie klikam w drugim punkcie. Teraz ustawiam trzeci punkt. Niech to będzie gdzieś w tym miejscu. I ostatni punkt zgodnie z linią okien. I jak widać, pojawiła się tutaj siatka reprezentująca tę płaszczyznę. Ponownie się przełączę na to narzędzie i utworzę teraz drugą płaszczyznę. Teraz zacznę na przykład od tego miejsca. Klikam ponownie. Po każdym kliknięciu oczywiście puszczam klawisz myszy. Teraz ustawię się na przykład w tym miejscu. I podobnie jak poprzednio, zgodnie z linią okien, tak żeby zachować perspektywę. Mamy już narysowane dwie siatki. Teraz w to okno wkleję moją reklamę. Kombinacja kontrol V i reklama pojawiła się nam na ekranie. Jak widać, jest ona za duża, więc teraz ją przeskaluję. Żeby przeskalować, mogę wybrać to narzędzie. Narzędzie to można wybrać, wciskając na klawiaturze literkę T albo kontrol T, typowo dla narzędzi do przekształcania.
Przytrzymam teraz klawisz Shift, tak żeby przeskalować proporcjonalnie. Po przeskalowaniu klikam i przeciągam to zdjęcie na przykład na tą ścianę. Jak widać, ustawiło się ono zgodnie z jego perspektywą. Jeżeli chcę, mogę przeciągnąć je również na tą ścianę. I tutaj również perspektywa jest zachowywana. Jest to naprawdę wygodna funkcja. Pozwala ona ustawiać nam tę reklamę w dowolnym miejscu. Możemy ustawić ją u góry naszej ściany, mogę przesunąć ją na dół naszej ściany i będzie ona ustawiona zawsze w dobrej perspektywie i zawsze przeskalowana odpowiednio do kształtu naszego budynku. Ja spróbuję ustawić tę reklamę na tej większej ścianie, przesuwam ją w prawo. Przytrzymuję klawisz Shift i jeszcze trochę przeskaluję, tak żeby nie wychodziła ona poza obręb ściany. Zaakceptuję na przykład w tej pozycji, wciskając Enter. I w tym momencie po wykonaniu filtru na warstwie, którą wcześniej utworzyliśmy, pojawiła się reklama. Daje to nam dodatkowe możliwości, możemy tę warstwę niezależnie od tła przyciemniać, rozjaśniać, ewentualnie jeszcze nieco przeskalować albo troszeczkę przesunąć. Warto pamiętać, żeby nie przesuwać tej warstwy w tym momencie już zbyt mocno, ponieważ perspektywa nie będzie już zachowywana. Według mnie reklama ta jest zbyt jaskrawa, więc teraz ją troszeczkę przyciemnię. Wybieram menu obrazek, dopasuj i z tego menu wybiorę na przykład jasność, kontrast. Górnym suwakiem zmniejszę jasność, a także troszeczkę zmniejszę kontrast, na przykład do takiej wartości. Wykonam tutaj jeszcze jedną czynność, mianowicie dodam pod tą warstwą cień. Z tego menu wybieram cień i w tym miejscu interaktywnie przesunę ten cień tak, żeby było go widać od spodu, delikatnie, tak żeby nadać obrazowi głębi. I w tym momencie nasz fotomontaż jest już gotowy. Filtr punkt zbiegu ma oczywiście znacznie więcej możliwości. Pozwala kopiować, malować w perspektywie, klonować. Także proponuję dokładniejsze zapoznanie się z tym filtrem, pamiętając o tym, że głównym jego zastosowaniem są wszelkie zdjęcia, na którym widać wyraźną perspektywę.